Cześć! Dzisiaj są mocne fale, jak widać biją o skały. E, dlatego będę się starała tak czytać, żeby mnie było słychać. I dzisiaj po raz pierwszy znowu od jakiegoś czasu będzie normalny wiersz napisany, no dzisiaj w sumie. E, ostatnio były strumienie i głównie były to strumienie z głowy, czyli nawet nie te pisane przez pięć czy siedem minut, ale te po prostu wymyślane na gorąco. E, oczywiście z takich strumieni e, już niejednokrotnie powstawały wiersze. E, i te wiersze robimy i na zajęciach, i ja je robię sama, e, i można w ten sposób, ale e, chciałam przeczytać dzisiaj wiersz, który powstawał jako wiersz, czyli pisany w zamierzeniu, że będzie to wiersz, od razu zastanawianie się, e, czy wszystko tam gra i e, korekta, i później poprawianie tego wiersza. E, dzisiejszy wiersz zresztą e, był pisany jako odpowiedź na tekst Tymoteusza Karpowicza e, z takiej książeczki. To jest czterdziesty ósmy numer Cegły i jest to zbiorek wierszy Tymoteusza Karpowicza wybranych. No i właśnie ja odpowiadałam na tekst pod tytułem Puls. I najpierw przytoczę, przytoczę ten wiersz Karpowicza. Puls. Prowadzi kobietę za włosy do źródeł jej ust, tak jak ona go przeciw wlecze. Piją tam ciała bez ruszania grdyką światła. Pulsowi nie zależy na widzeniu szczęścia. To był wiersz Karpowicza. A teraz będzie odpowiedź moja. Ono jest w środku jak kropelka krwi każdej płci. Nie powstydzi się nikt i nic. Kobieta to ja. A przeciwko tylko dlatego brnę do źródeł, by mój puls nie ustał od złych słów, bo chcę zostać w tej grze na dłużej. W tej książeczce świetnie się pisze białym korektorem. A teraz popatrzcie jeszcze sobie na krajobraz nadmorski, gorący, falisty. Hmm. Miejcie dobry wakacyjny dzień. Trzymajcie się. Cześć!